Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a wraz z Frostim będziemy wykonywać zadania smoczych kul i tym razem będzie to ćwiczenie kondycyjne. Co do wykonania tych zadań, rozpoczynamy tutaj od zadania ustawienia mapy z danym... O! Frosty, zniknęło mi to zadanie z kodem.
Zniknęło ci?
Tak, zniknęło mi zadanie z kodem przed chwilą. A nie, jest zadanie. Zbierz smoczą kulę na wyspie przygód Dragon Balla. I tutaj, jak widzieliście, macie wyspę. Ja sobie ten kod zapisałem na kartce. 17, 78, 30, 92, 25, 41. Nie znaleziono wyspy. Brawo, Epic. O, coś się wystartowało. Czyżby nas przenosiło na tą wyspę? Co to jest? To jest jakiś parkour. Halo.
Co tam?
Teleportowało nas na jakiś parkour.
Widzę właśnie.
Dobra, wyłazimy stąd. Powrót do lobby. 133 level veteran, no to... Gratulacje. Mam nadzieję, że do popołudnia to zadanie naprawią. Możecie napisać w komentarzu, czy to zadanie już działa. Spróbujemy jeszcze to odpalić tutaj w menu. Jak widzicie, my również tutaj, jako osoby, twórcy, którzy nagrywają, chcą wam pokazać, jak coś rozwiązać, też mają drobne problemy. 1, 7, 7, 8, 3, 0, 9, 2, 2, 5, 4, 1 i start.
Nie da się.
Wprowadzony kod wyspy jest nieprawidłowy. Spróbuj poprawić lub wprowadzić inny kod, by przeczytać mapę. Tak więc, no brawo Epic. Przechodzimy do następnego zadania. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Kolejnym zadaniem do wykonania, po zadaniu Zmierz smoczą kulę na wyspie przygód Dragon Balla, której się obecnie niestety nie da zrobić, jest zadanie Zbierz kapsuły na wyspie przygód Dragon Balla. I nie zgadniecie, tego również nie jesteśmy w stanie zrobić, bo wyspa w chwili obecnej nie istnieje albo została zawieszona. Tak więc przechodzimy do kolejnego zadania, które mam nadzieję będzie już normalnie i sprawnie do wykonania. Jakby co, dajcie znać w komentarzu, czy te zadania z tą wyspą Dragon Balla są już udostępnione i czy w ogóle ta wyspa już istnieje. Z góry dzięki.
W tym zadaniu musimy wylądować w trocinowym lotosie i wdrapać się na najwyższy punkt szemranych szybów?
Tak.
Czyli dobra, wylądowaliśmy tutaj. Trzeba zabrać jakąś broń, żeby nas nie rozstrzelali. No już strzelają do nas. Uciekaj, Frosty.
Ja broń mam.
Dobra, już też mam. AWP. Gdzie on jest? Ja go zaraz dorwę.
Chłop nie żyje.
Aha, nie żyje. A już się pocę. Już mi się włączył tryb Predatora. Co? Aha, to smocza kula była. Z kapsuły. Oho, ho, alert! Potężne burze z deszczem. Możliwy grad. Ale spokojnie. Nagram ten odcinek. Nawet jakby meteor miał spaść. 3 minuty później. Wazzi has been disconnected.
No to już no, jednego mniej.
Jednego mniej.
Płakać nie będę, co?
Jakieś... Frosty, myślałem, że jesteś moim przyjacielem, znamy się od lat, a ty płakać po mnie nie będziesz, wiesz co.
Że jako na przyjaciela przystało, to bym ci to powinienem cię jeszcze dobić.
Dopierdalać, nie?
<laughs>
<laughs> Tak jak to było? Dwóch leży, a drugi nagrywa, nie? <laughs>
Tak. Ogólnie to powinienem tak, jeszcze temu metalowi machać gdzie mieszkasz, tak żeby trafił idealnie. Żeby nie było wahać.
Dobra, gdzie jest tutaj najwyższy szczyt? To jest to? To jest chyba to.
Pojęcie względne, tak szczerze.
O, nie mogłem się linki złapać.
Teoretycznie to jest najwyższy. Czekaj, to jest, nie, to jest najwyższy.
No to mi się wydaje, że to jest najwyższy. Patrz, patrz jak się wdrapuje. Dobra, mamy problem. Czy to jest jakaś droga? O, coś jest, ścieżeczka. Jakby co, ja mam chmurkę tutaj trochę oszukać mogę. Jest, to jest najwyższy szczyt. Od razu sobie zrobię ładowanie kij. Hua! Tak jest.
No, do questa dorobić następnego.
Tym razem, gdy już znajdziecie się na szczycie, musicie pokonać 500 metrów pieszo w jednym meczu. Ciekawi mnie bardzo, czy jak ja użyję ślizgu, to mi zaliczy te metry. No nie wiem, ja próbuję. Uhu. Ślizg jest?
Pieszo. Dobra, bieg się liczy? Jak się wyłącza bieg? Zalicza mi to? A wślizg zalicza? Sprawdzę, czy wślizg zalicza. Nie, wślizgu nie zalicza. Musicie biec lub iść. O, ktoś nas podjeżdża, ląduje tutaj na lotni.
Gdzie?
No słyszałem, ale nie widziałem.
To wołasz mnie, ja tu biegnę szukać przeciwnika, to nikogo nie ma.
No przeleciał nad szemranym i uciekł, zobaczył dwóch spoceńców. O, już 200 mam.
Musimy dostać damage w ogóle. 50 damage'a.
Jakieś kolejne zadanie jest takie.
O, tam był nade. No masz 150 punktów osłon w różnych meczach, na razie masz 100. Gdzieś tu były nejdy.
Były, no były tutaj na...
To wystarczy, że rzucimy sobie nejdy, nade zabiera 100. O, mam nejdy.
Ja kończę to bieganie i zaraz jak skończę, to zrobimy...
Nice.
A jest jeszcze inny sposób. Możemy sobie zbić osłonę dzikami. Patrz.
A nade zabiera 50.
Pyk.
A, jednak 100. <laughs>
No, dziki. Za słabo mnie taranują. Aha, dzik staranował dzika i się oba wywaliły. O! Jest kolega. Zbij mi osłonę. Zbijaj. Traf mnie. Traf mnie. Traf mnie! No traf mnie! Bij! Biją, biją, zabiją. No. O, dobrze, dobrze, osłonę mi już zbiłeś. Dawaj dalej. Kolego. Gdzie ty uciekasz? Dobrze, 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 jeszcze 30. No. Oh my god, z shotguna na kilometr do mnie wali. Dobra, zadanie wykonane. <laughs> Masz jeszcze Frosty ten granat, bo coś mnie kolega chyba nie zbije.
Tam gdzieś był w strefie. Znajdziemy ci potem.
Dobra. Ja spróbuję go skillofować. Aha. Patrzcie, on jest jakimś... Nie da się mu obrażeń zadać. Co jest? Kolego!
O, jest! Dostał. Jest! Jeszcze raz, jeszcze raz. Tak jest. Dziękuję.
Aż za bardzo.
Dziękuję za pomoc. No i przechodzimy do następnego zadania. W następnym zadaniu musimy osiągnąć 150 punktów osłony w różnych meczach. No to tu mam jeszcze taki. Wiesz co, jednak ten nade by mi się przydał.
Dlaczego?
No bo osiągnąłem teraz trochę.
A ja mam dużą, jak chcesz.
Albo inaczej zrobię.
Masz dużą.
Strzelę rakietą tutaj i sam się... Jakby to zrobić?
Dużą ci rzuciłem, wypij sobie.
Mam dużą. Tylko osiągnę setkę. A, dobra, nie, zaliczyło, bo to zalicza też te wcześniejsze.
Jak ty? No tak.
Myślałem, że...
Ja chciałbym nie zaliczyć.
Dobra, mniejsza z tym. Wazinop. No i to zadanie musicie wykonać 3 razy w 3 różnych meczach.
No tam zabrało.
Lecimy do następnego zadania. Następne zadanie polega na popływaniu w lodowatej wodzie, tuż pod trocinowym lotosem. Wystarczy wcisnąć autopływanie. Frosty jeszcze jakieś kaczuchy robi, skacze.
No bo to cię przyspiesza.
Hop! Hop! Hop. Jeszcze ryby złapię tutaj.
Ja już zrobiłem.
Tylko czy przeskoczę przez ten? Ups. Przewrotka fikołek. Okej. No i przechodzimy do następnego zadania. Ostatnie zadanie, które zostało nam do wykonania, jest przetrwać fazy burzy. W tej chwili mamy już 9. fazę na 10. Jak widzicie, tutaj kampimy chmurkami na przeróżnych Lokalizacjach, dachach. Dobra, się spróbuję tutaj spiąć. O, pyk, pyk. Frosty też tam gdzieś kampi i się kryjemy. Takie sneaky piki. Nie widać nas.
No ja tam unikam pocisku, ja się bawię w Matrixa.
Musisz tą emotkę, wiesz. Neo, odpalić z okularami. Bullet time. A, ty jesteś sfokusowany, lecą za tobą.
Właśnie nie mam.
<laughs>
No wiem. No jestem przygotowany, mam disco bomby.
O, ładnie. Ja też jestem przygotowany. Gdyby wlecili w strefę, mam ślurpy.
<laughs>
<laughs>
Okej, no. Ciekawy pomysł.
Lecą! Lecą, podjeżdżają.
No nie?
Tutaj są.
No.
Ale do ciebie nawalają. Rocky what? Gdzie ty lecisz do mnie?
No chodźcie. Bo ich zbejtować, żeby szli za mną. Bo strefa ich dojedzie.
O nie, strefa idzie, no. Też muszę to jakoś... O, patrz, jaki agro tutaj od razu poleciało. Tutaj jest dobra miejscówka, możemy się schować na tyrolce. Patrz, chyba nie dojdzie.
Ktoś dostał.
Cześć. Idealnie. O, już słyszałem disco bomby poszły w ruch.
No, dobra. Jest.
Jest! Przeżyliśmy! Leczę go! Dawaj, króliku! O nie, coś nie tamtego kliknąłem. No i GG. To by było na tyle zadań tygodnia 11 zadania oczywiście kondycyjne. Mam nadzieję, że się Wam podobały. Nie zapomnijcie dać znać w komentarzu, czy udało Wam się wykonać te dwa zadania, które były zbagowane i cały czas wyświetla do tej pory, że tryb gry nie istnieje. A jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, nie zapomnijcie o zostawieniu lajka, suba z dzwonem i oczywiście kodziku WazziGaming w sklepie. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!